Witam Was widzowie, z tej strony Kacper Młody Oporowiec. Dzisiaj jest nowa seria, już jest rozpoczęta, z Farminga 22. No i przejdźmy do pokazu gospodarstwa. Tutaj mamy psa. Chodź. Tutaj mamy takiego pieska. Co ten pies robi? Gdzie ty jesteś? Dobra. Chodź se tam. Do budy. Tu mamy Ursusa C385A z turem, kultywator, pługi, no i pięknego bizona. I zagraniczną prasę. Tutaj jest jeszcze siano na niej. Tu to jeszcze nic nie ma, ale snopki będą. Mamy też Władimirca z turem, żeby lepiej było w stodole manewrować. No to przejdźmy może do maszyn w stodole. Mamy odremontowane wszystko, piękny rozrzutnik. Mamy beczkę do gnojówki. Mamy bolko, kopaczkę, kombajn do ziemniaków. Tu mamy wózek na header do bizonka. Zamkniemy. No to tak, jeszcze tutaj mamy płytę na obornik, pająka, obciążnik klasowski. Tutaj mamy osprzęt do tego, belka. Do 80 mamy tylko do wapna taką tą, żeby była lepiej było ładować. Mamy trzy krówki, już belkę tu mają. Tu sobie możemy wejść. Tu jest jak na kalosze zostawiłem. Tu jak na każdym gospodarstwie można sobie światło zapalać i zgaszać. Dobra, pójdziemy stąd.
Mamy kosiarkę rotacyjną klasowską, taką małą przyczepę. Mamy tutaj jeszcze siewnik do kukurydzy, taki już złomka takiego. Ten tutaj delikatnie po remoncie, ale już trochę rdzewieje, jak na dworzu stoi. Kosiarka rotacyjna Meduza. Dlatego mamy tamtą, bo ta już jest za mała na nasze łąki. Tutaj mamy do pielenia i ogławiania ziemniaków. Mamy opryskiwacz, termit. O, i mamy jeszcze Ursusa 4512. Tutaj mamy silos na kiszonkę, siewnik Poznaniak, linka do wyciągania. Mamy talerzóweczkę. Mamy również zgrabiareczkę, kultywator za płotem. I to jeszcze nie koniec. Tu mamy takie krzaczki, albo niech będzie otwarte. Mamy cyklopa. Tu mamy stary kombajn. Tu jest miejsce na kury. Tu jest RCW piąteczka. Taka ładna przyczepa po remoncie, już trochę używana. Tutaj mamy tandemkę ruską. Mamy kciuki poukładane, pasami spięte, no bo wiecie, jak to jest z farmingu z tymi kciukami, że one latają jak głupie. Tutaj mamy zestaw dla 80. W następnym filmie, to jest pierwszy odcinek, w następnym filmie będziemy mieli przywóz obornika. Tutaj mamy Straugmankę z przyczepą Autosan. I jeszcze bym dzisiaj pokazał wam pola, wszystko. Na szybko. A, jeszcze wam rzeczy nie pokazałem, jaką mam. Mam Golfika 1.2.0 turbo i motorynkę 50. Pojeździmy Golfem, bo Golf jest szybszy, to na szybko już wam jeszcze pokażę. Zestaw zepnę i w następnym filmie pojedziemy po obornik, żeby na łąki dać.
Ale mnie wyniosło, dobra. A nie, bo tu jeszcze się zabudowany nie kończy, to tam poniżej stówki będziemy jechać. Za zabudowanym pokażemy, co ta bestia potrafi. Łąki wam pokażę, jak będziemy wywalać obornik. O, ścinanie zakrętu. Dobra, jedziemy dalej. Tu już można go przycisnąć, te 150 co można jechać, ale tu wąsko jest. Mamy no dosyć duże pola jak na ten, jak na... Jak... Oj, jaciu. Pojechał, uciekł, bo mi wyjechał. Nie no, ja mu wyjechałem, ale okej. Mamy dosyć duże pola jak na ciągniki. Bo, no co. Napiszcie też, ile mam mieć pieniędzy na start serii. Tutaj mamy żytko, będzie trzeba opryskać, bo chwasty rosną. Okej, jedziemy dalej pola. O, a tam sąsiadowi delikatnie. Potem będzie trzeba do sąsiada pojechać, bo przyczepę ode mnie pożyczył. Wyprzedzanie. Okej, zatrzymamy się tu. Tutaj mamy żyto, takie wielkie pole połączone z paru. Jedzie coś? Nie. Myślę, że wam się ta seria spodoba. Skręcimy. Tutaj rośnie trawa. Bo wapno tu wymaga. To potem wapno też będziemy musieli zrobić. Jedzie coś? Jedzie coś? Nie. A i jak widzowie wiecie, to napiszcie mi, jak się włącza światła awaryjne w Farmingu 22 na PlayStation, bo ja długo już się zastanawiam i nie umiem. Patrzcie, jakie te pole długie. A tam zabudowanego nie ma, to można cisnąć.
Coś tu w krzakach stoi jakiś. A, no i tu mamy kolejną łąkę. To już wam pokazywałem. Walnąłem? No nie no. Dobra, i tak już ten golf to z każdej strony obity. No to widzowie, my jeszcze zepniemy sobie maszyny do jazdy. Pojadę do sąsiada po ten, po, jak to się nazywa? Po przyczepę, zepnę zestaw i będziemy jechać po obornik. To wezmę. Albo Władkiem się przejedziemy do sąsiada. Tylko trzeba obciążnik odczepić, żeby tam z tym obciążnikiem to nie jechać. Ale ten Władek to się ledwo rozpędza z tym. O! Teraz to żem walnął. Ja mam mniejszy obciążnik, ale jak się dwie bele daje natura, to i tak on podskakuje. Chwila. Żeby przepisowo jechać, to sobie złożymy. A, i niedługo też pojedziemy na wystawę ciągników, bo taka 1604 jakby była, albo 1204, to bym się bardzo ucieszył. Bo tą 80 to tak, no robi się, ale no już na takie hektary jak ja mam, to ja mam jeszcze więcej pól, ale wam nie pokazałem. O, sąsiad widać po śladach, że gdzieś wyjeżdżał. O, mogę otworzyć, dobra. No to otworzymy i wjedziemy. Teraz pytanie, gdzie ona stoi. A tu jest. A i jak wiecie, jaki jest mod do farminga, żeby stąd można było podczepiać, bo ja tak zawsze robię, że tu o niby i klikam dopiero w tym.
Mogłem tego tura odpiąć. O, przyhaczę mu zaraz ten tujki tą przyczepą. Ona nie taka mała, ale ładna też po remoncie. Bo to ten sąsiad mi wszystko remontuje. Właśnie od remontu ją zabieram. Przerysuję czy nie? No pewnie, że przerysuję. Nie wiem, jak stąd wyjechać. Nie będziesz żałowała. Jakby się tam pojechać, nawrócić? Jak ten Władek kopci. I teraz na maksa skręt. Zmieszczę się bez tura, bym się wyrobił. O, ale na styk. Nie będziesz żałowała. Zapomniałem się spojrzeć. Zahaczę czy nie? No już prawie zahaczyłem. Już obejrzałem. Nie będziesz żałowała. Dobra, widzowie, ja dojadę i kończymy odcinek. O, kierunek muszę włączyć. Jak ten Władek kopci, aż mi przez lusterko ten czarno się robi. Nie będziesz żałowała. Szkoda, że do Czemu ta przyczepa tak podskoczyła? Szkoda, że do Władimirca nie ma ten. Nie ma, jak to się nazywa? Nie ma balonówek z przodu, bo te koła też się zaginają, jak jest pełno. Dobra, widzowie. Na razie, cześć. Miłego dnia wam życzę. I młodszym widzom miłych wakacji.